W dzisiejszym odcinku opowiem o brytyjskiej nastolatce, która bardzo chciała być dorosła i bardzo chciała się zbuntować. Czy zrobiła sobie kolczyk w języku? A może zafarbowała włosy na różowo? No nie, gorzej. Wyszła za mąż za dżihadystę. Zapraszam. O młodych ludziach z Europy, którzy wyjeżdżali po to, żeby stać się częścią kalifatu ISIS, mówiłam już nieraz na tym kanale. Pretekstem do tego były seriale takie jak Kalifat albo The State. W drugiej dekadzie XXI wieku szacuje się, że 6000 mężczyzn i około 1000 kobiet uciekło z Europy po to, żeby budować nowy, wspaniały świat pod czarnym sztandarem organizacji Państwo Islamskie. Wyjeżdżali obywatele Niemiec, Francji, Wielkiej Brytanii, Austrii, Belgii, Holandii oraz krajów skandynawskich. Oczywiście ścieżka radykalizacji w przypadku kobiet i mężczyzn była bardzo różna, tak samo jak i cel de facto takiej podróży. Kalifat przetrwał tak naprawdę tylko kilka lat. Upadł w 2019 roku. Zdjęcie, które teraz widzicie, przez kilka tygodni nie schodziło z czołówek serwisów informacyjnych. Zimą 2015 roku absolutnie każda stacja pokazywała te trzy brytyjskie nastolatki. Amira, Khadija i Shamima to były dziewczynki, które miały 15-16 lat. W pewnym momencie zostawiły wszystko, uciekły do Turcji, a potem zostały przetransportowane do Syrii po to, żeby stać się częścią kalifatu ISIS. W Wielkiej Brytanii to był szok. Dlaczego trzy młode, obiecujące dziewczyny, które pochodziły z tak zwanych dobrych domów, uczyły się w Londynie, nagle zradykalizowały się tak bardzo, że rzuciły wszystko i zdecydowały się na bardzo niepewny los. Inna sprawa, że ich zdjęcie ostało się, czyli to był też bardzo dobry materiał ilustracyjny do wielu programów na ten temat. Lata mijały, kalifat upadł. Różne były losy bojowników kalifatu i kobiet, które do kalifatu przyjechały. Bojownicy albo ginęli w walce, albo w bombardowaniach. Część z nich wróciło do Europy. W europejskich warunkach bardzo trudno jest osądzić byłych dżihadystów. Brakuje świadków, brakuje dowodów. Część z tych ludzi przebywa obecnie w więzieniach w Syrii i w Iraku. No i podobny los spotkał kobiety i dzieci. Kilkaset wciąż przebywa w obozach, takich jak Al-Hol.
Al-Hol, zwany także Al-Hol, to nie jest dobre miejsce do życia. To jest obóz, który znajduje się na północy Syrii, blisko granicy z Irakiem. Obecnie przebywa tam 60 tysięcy osób, uchodźców przede wszystkim. Ale jest tam zamknięta strefa, gdzie przebywają dzieci i żony dżihadystów. W obozie panują naprawdę fatalne warunki sanitarne. Brakuje wody, brakuje lekarstw, brakuje jedzenia, brakuje praktycznie wszystkiego. W zimie jest tam bardzo zimno, w miesiącach letnich jest tam niesamowicie gorąco, więc te warunki są po prostu trudne. Ale w tym obozie żyją także kobiety, które wcale, ale to wcale nie czują się szczęśliwe, że kalifat upadł. To zatwardziałe dżihadystki, które za drutami próbują budować dokładnie taki sam świat, jaki właśnie runął. Czyli bardzo restrykcyjny islam i niesamowicie restrykcyjne zasady moralne dotyczące funkcjonowania. Zdarzają się pobicia i nawet zabójstwa tych kobiet, które nie chcą się podporządkować. Bardzo przykre jest to, że w tym obozie żyje mnóstwo dzieci, które nie mają absolutnie żadnych szans na jakąkolwiek formę edukacji. One niestety chłoną jak gąbka poglądy matek i właściwie wkraczają na taką ścieżkę, jaką przeszli ich rodzice. Bardzo często o obozie Al-Hol mówi się z jednej strony jako o wylęgarni radykalizmu, a z drugiej strony o tykającej bombie. Jeżeli tylko kiedykolwiek organizacja Państwo Islamskie odbuduje się, to w obozie Al-Hol będzie miała tysiące wiernych zwolenników, gotowych znowu budować świat oparty na niesamowicie restrykcyjnych zasadach. Do obozu Al-Hol w 2019 roku dotarł Anthony Loyd. To brytyjski korespondent wojenny, który przebywając w tej części, gdzie są Europejki, w pewnym momencie zauważył postać, która nosiła pełen nikab, ale zobaczył wystające tenisówki w jakichś takich różowych kolorach. Właściwie to były jakieś szczępy tenisówek, bardzo zniszczone buty, które bardziej pasowały do nastolatki, a nie do kobiety radykała czy dżihadystki. I podszedł do tej dziewczyny i co się okazało? Okazało się, że tą postacią w pełnym nikabie był nikt inny jak jedna z tych brytyjskich nastolatek. Ta, która 5 lat temu znajdowała się na absolutnie wszystkich serwisach informacyjnych. Shamima Begum, bo tak się nazywała, przeżyła blisko 5 lat w kalifacie ISIS. W momencie, kiedy spotkał ją reporter, pochowała już dwójkę malutkich dzieci, które zmarły od chorób i głodu podczas upadku kalifatu. Była w 9. miesiącu ciąży, miała lada chwila urodzić. Jej mąż przebywał w więzieniu, ona przebywała w obozie i tak naprawdę jej warunki życia były absolutnie tragiczne. Ale z kolei zapytana o to, jak jej się żyło w kalifacie, mówiła, że było to dobre, spokojne, normalne życie.
Korespondent zapytał o kwestię egzekucji, no więc ona odpowiedziała, że nie widziała żadnych, ale widziała kosze z odciętymi głowami, no i nie robiło to na niej wrażenia. I w tej rozmowie ona wręcz sama zapytała, no co z nią, czy on słyszał, żeby już były robione jakieś wysiłki, żeby ją sprowadzić do kraju, jak będzie wyglądała jej sytuacja, czy ją aresztują, czy będzie musiała odpowiadać za coś, no bo w sumie była jeszcze wtedy niepełnoletnia, więc tak naprawdę chyba nie powinna zostać ukarana. Ona jeszcze wtedy w pełni wierzyła, no, że jakimś cudem Wielka Brytania ją stamtąd wyciągnie. Bardzo się myliła. Shamima urodziła, dziecko urodziło się zdrowe i kilka dni później udzieliła kolejnego wywiadu. Tym razem ten wywiad był nagrywany nie tylko głos, ale także obraz. Quentin Sommerville jest autorem tego wywiadu i tutaj przede wszystkim jest już obraz. Widzimy umęczoną, potwornie zmęczoną kobietę. Ona naprawdę wygląda zupełnie inaczej niż ta nastolatka ze zdjęcia sprzed 5 lat. Ale Quentin zadał jej kilka podchwytliwych pytań. Zapytał o to, co sądzi o zamachu bombowym w Manchesterze. Przypominam, że tam zginęły nastolatki, które wychodziły z koncertu i Wielka Brytania cały czas bardzo mocno jeszcze przeżywała ten zamach. Więc Shamima właściwie zaczęła tłumaczyć, że no, to jest forma odwetu, oni też są tutaj w państwie islamskim bombardowani, też giną kobiety, też giną dzieci, no więc w ogóle o co chodzi. Zapytał także o niewolnictwo jazydek, o ludobójstwo jazydów. I znowu odpowiedź była taka, że przecież szyici robią dokładnie to samo w Iraku, więc oni tylko podążają pewną ścieżką. I z jednej strony Shamima powiedziała, że ona podziela pewne wartości brytyjskie, no że w sumie nie robiła niczego niebezpiecznego w kalifacie, przeżyła piekło, no w to akurat wierzę, no i że prosi o możliwość powrotu, bo jej sytuacja jest absolutnie dramatyczna. Obóz to absolutnie nie jest miejsce do wychowywania dzieci, warunki są po prostu straszne i chciałaby wrócić do Wielkiej Brytanii. Ten wywiad był krytykowany z różnych powodów. Z jednej strony widzowie zwracali uwagę, że niejako pewnego rodzaju przeprosiny, które Shamima powiedziała, ten dziennikarz na niej no prawie że wymusił. Z drugiej strony inni zarzucali, że naprawdę nie jest trudno w takiej sytuacji, kiedy ta kobieta jest potwornie zmęczona, zestresowana, uzyskać od niej kontrowersyjne odpowiedzi. Możemy różnie to oceniać, ale rząd brytyjski tak bardzo ucieszył się z odnalezienia Shamimy i jej wywiadu, że momentalnie jej odebrał obywatelstwo. Generalnie w prawie międzynarodowym no, robi się wszystko, żeby nie dopuścić do takiej sytuacji. Państwo nie może uczynić swojego obywatela bezpaństwowcem, ale jest pewnego rodzaju luka. Jeżeli ktoś ma drugie obywatelstwo albo możliwość starania się o nie, a rodzice Shamimy pochodzili z Bangladeszu, to taka możliwość istnieje. I właśnie w przypadku Wielkiej Brytanii skorzystano z tej możliwości, tym samym zupełnie odcinając jej drogę powrotu.
Sprawa Shamimy wywołała w Wielkiej Brytanii olbrzymie poruszenie, ale także potworny gniew. Większość ludzi uważała, że ona tak naprawdę wcale nie zmieniła poglądów, że gdyby kalifat dalej istniał, to ona istniałaby razem z nim i naprawdę i na pewno nie chciała wyjeżdżać. I co ciekawe, w internecie odezwał się absolutnie potworny hejt na Shamimę. Nawet Jihadi John, czyli ten człowiek, który obcinał głowy brytyjskim i amerykańskim obywatelom, nie miał tak potwornego hejtu jak właśnie Shamima. Brytyjska opinia publiczna była po prostu zdruzgotana tym, co ta młoda dziewczyna powiedziała, tym, jak bardzo chciała wrócić do kraju, ale z drugiej strony jej poglądami, które, jak widać, niewiele się zmieniły od czasów, kiedy wyjechała. W międzyczasie zmarł synek Shamimy i ona już udzieliła kolejnego wywiadu i myślę, że pewne rzeczy przemyślała. Zaczęła opowiadać o tym, że tak naprawdę przeszła prawie że pranie mózgu, że koleżanki z obozu jej wytłumaczyły, że ISIS popełniło wiele, wiele zbrodni, że to była organizacja, która wcale nie była zgodna z islamem. No i w jakiś sposób rzeczywiście posypała głowę popiołem, ale było już za późno. W tej chwili trwa przed Sądem Najwyższym sprawa dotycząca tego, czy ona w ogóle będzie mogła odwołać się od tej bardzo specyficznej decyzji, ale na jaw wychodzą kolejne fakty. Shamima powiedziała, że ona tak naprawdę była częścią państwa islamskiego i służyła mu, ale tylko jako gospodyni domowa, która rodziła dzieci, gotowała i tak naprawdę prowadziła dom. Ale niedawno okazało się, że Shamima była także członkiem Brygad Al-Kanzy. Brygady Al-Hanzy to była kobieca policja obyczajowa, która przede wszystkim działała w Race. To była grupa kobiet przede wszystkim właśnie spoza Syrii. One były neofitkami, fankami nowego reżimu i pilnowały, żeby kobiety zachowywały się na ulicy odpowiednio. Nie pokazywały na przykład kostek ani jakiejś części ciała. Ubierały się odpowiednio, poruszały z męskim opiekunem i paradoksalnie w momencie, kiedy jakaś kobieta nie stosowała się, albo właśnie pokazała kawałek palca u nogi, albo coś w tym stylu, brygady Al-Hanzy bywały bardzo, bardzo brutalne. Zdarzały się nawet pobicia śmiertelne. Najprawdopodobniej Shamima była częścią tego systemu. Tak naprawdę tylko ona wie, jak wyglądał jej udział, ale informacją sprawdzoną jest to, że brała udział w tym strasznym, chorym systemie opresyjnym. W listopadzie 2020 roku, w dużym formacie, czyli w dodatku do Gazety Wyborczej, ukazał się reportaż pod tytułem Nienawidzę państwa islamskiego. To opowieść 20-letniej Magdy, Polki, która jako nastolatka wyjechała za narzeczonym do kalifatu ISIS.
Twierdziła, że żyli tam spokojnie w mieście Rakka. Jej mąż absolutnie nie był żadnym bojownikiem, żadnym dżihadystą. Po prostu państwo islamskie dawało im pieniądze na spokojne życie. Mówi, że nie zauważyła egzekucji, żyło jej się dobrze, podobały jej się panujące tam prawa, porządek, to, że kobiety były zakryte. No ale jak wiemy, państwo zaczęło upadać, terytorium kurczyć się. Mąż Magdy zginął, jak twierdzi, w wypadku samochodowym. Ona została sama i w tej chwili przebywa w obozie Al-Hol, czyli dokładnie tym samym obozie, gdzie w tej chwili jest Shamima Begum. Magda skarży się, że polskie instytucje absolutnie nie są zainteresowane ułatwieniem jej powrotu. Ciekawe dlaczego.